Zdarzają się rzeczy godne pióra lub klawiatury poety, a drania poety na miejscu nie ma. Coś pisze zamiast obserwować i chłonąć życie. I później męcz się człowieku i opisuj coś, co powinien opiać wieszcz. Jeden pan w hełmie się zdenerwował. Znaczy nie w hełmie żołnierskim, im się wkurzył, ale w mieście hełmie. No i ten mężczyzna zdenerwował się na swoją pralkę pełną i wyrzucił ją przez okno. I o mało co nie zabił dwóch pań przechodzących, jakby to powiedział poeta, pod oknem. I te panie co prawda przychodziły w hełmie, ale nie żołnierskim, tylko w mieście hełmie, bo tam mieszkają analogicznie do tego pana i jakby pralka w nie trafiła, to hełm by nie pomógł. Na szczęście panie usłyszały lot pralki i w porę się uchyliły. I ta pralka przypomina fortepian Chopina, który carscy żołdacy wyrzucili na bruk, którego to bruku ten fortepian sięgnął, jak ta pralka, co zgrabnie opisał Norwid. No Norwid to taki poeta, on nie powinien być wzorcem dla współczesnego młodego człowieka, bo on zmarł w nędzy. A Chopin to był taki muzyk, który jest najbardziej znany z tego, że dał nazwę wódce o tej samej nazwie. A dlatego wódka jest imienia Chopina, bo on swoją twórczość przepoił. O. I teraz tak, czy ta pralka w hełmie znajdzie swojego Norwida, jak pralka Chopina, znaczy fortepian Chopina? No słuchajcie, pralka to nie fortepian, no i żaden Norwid się jej nie chwyci. Musiałem ja, no <laughs> ale jaki przedmiot sięga bruku, takiego piewcę znajdzie.